Ktoś powie, że aluminiowe felgi to taki niepotrzebny kaprys i przesada. No tak, ale jeżeli mówimy o pięknym francuskim samochodzie Citroen XM, to jak lepiej dopełnić jego wizerunek niż poprzez komplet felg z napisem Francja. I tu jest ciekawa historia, bo te konkretnie felgi pochodzą z samochodu Peugeot. Natomiast w pierwszej serii XM-a były praktycznie identyczne felgi, które nawiązywały do wzoru nieco skopiowanego z Maserati. One miały też takie ramiona zewnętrzne, dużą tutaj tarczę, ona przykrywała śruby mocujące. To był taki talerzyk metalowy, który najczęściej potem odpadał, już nie można go było dokupić, dlatego większość samochodów jeździ, które mają tamte felgi, jeździ tutaj z taką nieskładną i okropną dziurą. Natomiast ta felga pochodzi co prawda z Peugeota, ale odwzorowuje tamte felgi właśnie z Citroena XM pierwszej generacji. Dlatego pomyślałem sobie, że bardzo fajnie na tym samochodzie będą się prezentowały. I szczerze, tak to właśnie jest i wygląda. Moim zdaniem super.